Czy wiecie, że ponad połowa postaci w G T A nie ma palców u stóp? Wiedziałeś o tym, Tomek?
Nie wiedziałem i to jest świetna ciekawostka i z tej okazji zagrałbym w czółko.
Ja myślałem, że w G T A, ale w czółko również możemy zagrać.
Halo? Promocja? Naprawdę? I dzwonisz do mnie akurat w trakcie odcinka AGO? Ja nie mogę, dzięki stary, zaraz im powiem. Ale totalny przypadek w ogóle, że właśnie się dowiedziałem, słuchajcie, że jest tydzień smartfonów w X KOM, więc możecie sobie dostać wiele niesamowitych rzeczy taniej. Sprawdź totalnie w opisie. Witam serdecznie. Pojawiam się tutaj, żeby poinformować, że w opisie w linku możesz dostać super promocję na G dwa A. No to te, tyle miałem do powiedzenia i idę sobie na razie. Dzień dobry moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie na kanale xkom ago. Dziś razem ze mną Kaluch.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wreszcie po tylu latach się spotykamy, kurczę.
Wreszcie po tylu latach na żywo, po nagraniach.
Tak jest.
Tak, właśnie dzisiaj Kamil powiedział, jak żeśmy się zobaczyli, że w sumie ostatni raz widzieliśmy się
Trzy albo cztery lata temu. Na nagrywce w internecie, w G T A, tak.
G T A pięć. Tak, więc słuchajcie, gry łączą, a nie dzielą, jak mówi y, znane gamingowe porzekadło. Y, więc, więc jesteśmy tutaj na żywo. Y, więc co, co mogą robić gracze, jak się spotkają na żywo? No, zagramy sobie w grę.
No to jest oczywiste.
Y, tak, tylko że zagramy sobie w grę, w którą gra się y, tak cza-, czasami nawet jeżeli ma się życie. Y, mianowicie zagramy sobie w czółko. Jakie są zasady?
Czółko czapkę, bo...
W czółko czapkę, bo ja mam czapkę troszeczkę. Dlaczego ją mam, to już niektórzy w komentarzach tam sobie rozpisują.
Mm.
E, proponuję, żebyśmy zagrali sobie trzy rundy.
Okej.
Kto wygra, mm, otrzyma nagrodę niespodziankę.
Ojejku, to motywacja, ale mnie zmotywowałeś teraz, słuchaj, no.
Mm. Jesteśmy obaj zmotywowani, żeby wygrać. I co?
Będzie, będą trzy różne kategorie pytań, prawda?
Tak, ja bym sobie zaczął od takiej kategorii jak jaką grą jestem. Na rozgrzewkę, a później pójdziemy do trudniejszych.
Okej. To co?
Zaczynajmy.
Lecimy.
Dobra, jesteś gościem, więc y, możesz zadać pierwsze pytanie.
Okej. Czy jestem grą, która y, wyszło, została wypuszczona w dwa tysiące dziesiątym lub później?
Raczej nie.
U.
Yy, dobra, czy jestem grą indie?
Nie.
Nie.
Y, czy jestem starą grą, która...
Tak.
Tak, tak.
A, przepraszam, bo dalej chciałeś to.
Nie, dobra, to ramy czasowe są nieistotne, no.
No okej. Tak, ale jesteś starą grą, dobra. Czy ja jestem y, triple A-em?
Oj, nie.
Nie, dobra. Nie jestem indykiem, nie jestem triple A-em.
Y, czy jestem R P G-iem?
Nie.
Hmm.
Yy. Dobra, czy, czy ja jestem być może starą grą?
Tak, no, jesteś.
Tak, dobra.
Mhm. Czyli ja jestem starą grą. Y, tak, jestem na pewno starą grą. Czy jestem grą sportową? Nie wiem, mam takie dziwne przeczucie.
Stricte nie.
Nie?
Stricte nie. W rozumieniu pewnie gamerskim gry sportowej to wydaje mi się, że nie.
Okej.
Ym, czy jestem G T A jeden?
Nie. Nie, strzał w G T A, ale nie, nie, nie. Hmm. Czy to w takim razie nie mówisz, że lekko sportowa, to może zręcznościowa?
Nie.
Nie. Czy nie w tą stronę, dobra.
Yy. No to spróbuję jeszcze raz, czy jestem G T A dwa?
Nie.
Dobra, to już, to już nie będę próbował.
<laughs> Możesz próbować, śmiało.
Ale to, to byłoby śmieszne.
Mm. Pisałeś długo, czy jestem Assassin's Creed Brotherhood?
Nie.
Nie wiem.
Ale to ciekawy strzał.
<laughs> Bo wiesz, długo pisałeś, to mi się od razu skojarzyło z Assassinem.
Dobra. Ym, dobra, jestem starą grą. Czy jestem grą, w której zabija się ludzi?
Nie.
A, albo zabija się w ogóle jakieś... Yy...
No to zadałeś dwa pytania w sumie.
Dobra, przepraszam. Dobra, to nie, no.
<laughs> Nie, nie zabija się ludzi, to na pewno. Czy w mojej się zabija ludzi?
Nie.
Okej, dobra.
Yy... Przepraszam, rozpraszam się, bo widzę, że montażysta ma na monitorze chryzantemy złociste puszczone i widzę to przez okno.
Można się rozkojarzyć, zrozumiałe, nie?
Mo- można się ten... Dobra. Yy, nie zabija się ludzi. Yy, czy jestem grą... Ym, multiplayer?
Nie, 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 na pewno nie.
Dobra.
Czy ta gra była popularna albo jest dalej popularna w Polsce?
Tak.
Okay.
Mm. Czy jestem grą w jakiś sposób kultową?
Myślę, że tak.
Dobra.
Popularna w Polsce. Czy to jest gra sportowa?
Nie, raczej nie.
Mm. Dobra.
Ym, poczekaj. Nie zabija się ludzi. Stara gra, trochę kultowa.
Mm.
Czy jestem R P G-iem?
Nie, to na pewno nie.
Dobra.
Czy jestem G T A Vice City?
Nie. Yy,
Ten uśmiech coś, coś mi podpowiedział może.
czy jestem... Poczekaj, nie jest multiplayer, stara gra. Czy jestem grą zręcznościową?
Tak.
Okej.
Czy jestem G T A San Andreas?
Nie. E, jestem grą zręcznościową. Czy jestem Mario?
Nie.
Okej.
Kurde. <clears throat> Stara gra, popularna w Polsce.
Taki dobry, kla-, podpowiem ci, taki dobry klasyczek.
Mówisz?
No.
No, ty również masz dobry klasyczek, przynajmniej w moim odczuciu.
Mhm.
Nie, sportowo nie jestem, wyścigowo może jakąś. Czy jestem Need for Speed Underground?
Tak! Jesteś Need for Speed Underground.
Naprawdę?
Tak.
O kurde!
Tak, tak, jesteś Need for Speedem.
O kurde, no to tego się nie spodziewałem.
Dobra, to dwa punkty dla ciebie, to ja mam jeszcze chwilę, żeby zgadnąć.
Ale strzał. Dzisiaj dobrze strzelam.
Czy y, jestem Jazz Jackrabbit?
Nie. Mogę dać jedną podpowiedź jeszcze.
Mm. Dobra, to ostatnim pytaniem, no.
Na tym kontynencie ostatnio było mnóstwo pożarów.
Ten zwierzak pochodzi z tego miejsca. No i teraz pytanie. Co to za miejsce?
Wow, ale się pozamiatał. Dobra, poczekaj. Co pochodzi z Australii?
Masz jeden strzał?
Koala. Eukaliptusy tam wsuwa.
<laughs>
Nie ma gry o koalach.
No nie ma, no.
No nie ma.
To drogą dedukcji musimy poszukać jakiegoś innego zwierzęcia.
Innego zwierzęcia, to prawda. Myślę, że lepiej się poddać, czy chlapnąć głupotę.
No to strzel, strzel ostatni raz i sprawa załatwiona. I powiem ci, co to za zwierzę.
Dobra, dajcie mi, dajcie mi sekundę. Dajcie mi sekundę. A jestem głąbem. Co skacze was? Jezus, poczekaj, wiem!
O!
Kangurek K O!
A, dobrze!
O Jezus!
Wyratował na sam koniec, wyratował.
Zaćmienie! Zaćmienie, przepraszam wszystkich fanów kangurów.
Dobra.
Dobra, Need for Speed bardzo dobrze ustrzelony, doskonała dedukcja. Watsonie, pięknie.
Dwa, jeden.
To co? Kolejna runda.
dwa jeden. Kolejna runda. Yy, to może teraz sobie zagramy, jaką posta- jakim bohaterem z gry jestem. Dobra, czy moja postać jest mężczyzną?
Tak.
Okej.
<laughs> Czy moja postać jest kobietą?
Nie. Czy moja postać jest człowiekiem w ogóle?
Jest.
Okej.
A czy moja postać jest człowiekiem?
Tak.
Hmm. Dobra, okej.
Tak.
Nutka zwątpienia.
Tak mi się wydaje. Ale sprawdźmy, tak na dwieście procent, żeby być zgodnie z fabułą.
Okej, czyli to może być jakaś gra fantazji. Albo jakaś tego typu.
No tak.
Tak. Czy moja postać ma imię w ogóle?
Y, o, sorry, sorry.
To?
Nie.
Nie.
Znaczy nie.
Nie jest człowiekiem.
Okej.
Dobra, nie jest człowiekiem. Czy moja postać ma w ogóle imię?
Tak, oczywiście.
Okej.
Czyli, dobra, zmarnowałem, ale muszę się upewnić, czy moja postać jest mężczyzną.
Tak. Mm, dobra. Czy moja postać jest bohaterem gry R P G?
Nie.
Okej.
Chociaż, nie, raczej nie.
Dobra.
Czy moja postać jest y, bohaterem gry triple A?
Tak. Czy moja postać jest bohaterem gry wyprodukowanej po dwa tysiące dziesiątym?
O, ciężkie pytanie mi zadajesz, ale wydaje mi się, okej. Żebyśmy mieli pewność, to lepiej sprawdzić.
Dobra.
Nie.
Nie, starsza.
Nie.
Mhm.
U.
Dobra.
Dobra, czy moja postać jest z gry jakiejś takiej fabularnej? Fabul- fabularna rozgrywka?
Chyba tak, tak możemy ją nazwać.
Okej.
No. Y, czy moja postać y, występuje w serii gier, która ma więcej niż dwie, trzy odsłony?
Nie.
Okej.
Pona- to ja zadam takie samo pytanie, czy ta postać jest z serii gier, czy...
Tak.
Okej. Mhm.
U ciebie tak, dobra.
Okay.
Y, czy gra, w której występowała moja postać, y, osiągnęła duży sukces?
Oj, ogromne.
Ogromny, dobra.
Ja chyba wiem, kto to jest, ale... Czy moja postać pochodzi z gry God of War?
Tak.
Ale dzisiaj, moi drodzy, ale leci dzisiaj.
O, ale masz strzały. Dobra.
Tylko pytanie, jak, jak się nazywały te postacie?
Y, czy jestem głównym bohaterem z Minecrafta?
Grałem tylko...
Tak. What?
<laughs> Boom!
Kurde.
Imiona!
Steve. Nazywa się chyba, tak? Ta główna postać z Minecrafta.
Ale jego kolej teraz jest.
A, no tak, jeszcze imię.
A, to jeszcze mogę
Tak.
Jeszcze...
wygrać, jak podam imię, tak?
Tak.
Nie no, ja, ja imię zgad...
Nie, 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 nie.
Tak, no nie, no. Zadaję się to pytanie.
Nie znalazłem postać.
Czy, czy nie znalazłeś postać, ale nie jak się nazywasz.
Jaką postacią z gry jestem? Jestem głównym bohaterem z Minecrafta.
Nie, a to nie jest jak się nazywa. Więc teraz twoja kolej.
No ja też powiedziałem, że moja postać jest z, z God of War'a, no to wiesz.
Naprawdę?
O kurde. Jak się nazywał ten ziomal z brodą?
No już nie udawaj, no.
O, ej, serio, naprawdę.
Już nie udawaj. Pastwi się teraz nade mną, żeby przedłużyć.
Nie, no daj mi chwilę. On mówił do tego dzieciaczka tak słodko. W tej ostatniej części. Bo ja grałem tylko w tą ostatnią. Wiem, że dużo osób mnie zlinczuje pewnie w komentarzach za to. Ale kurczę, jak...
A nie, to na, na, najnowsza chyba najszerszym echem poszła.
Hmm. Jak się nazywa ten ziomek?
Daj mu jakiś timer, Witek, chociaż.
<laughs> Kurde, bo to jest o zwycięstwo pojedynek.
Pozwól, bo zrem, zremisujemy, zremisujemy, będzie fajny odcinek. Mordo, co ty narobiłeś?
Yy, no dobra, to włączam dwadzieścia sekund.
Ech.
Dobrze.
Kurde, teraz już czuję presję. Chłopcze, on mówił do niego, poczekaj. Chłopcze.
dziesięć sekund. dziewięć.
Dobra, przez to spotkanie nie, nie jestem w stanie. Nie, nie, dobra, poddaję się, pas.
Prrrr.
Pas.
Tak?
Przejście, pytanie.
Steve.
Dobrze. <laughs>
<laughs>
Ja pasuję, bo nie wiem, nie zgadnę nazwy.
Naprawdę, byłem przekonany, że już po mnie.
No, nie.
Spróbuj. Może punkt jeszcze znalazłeś.
Jak ktoś idzie...
<clears throat> At Atos?
No to...
Thanos?
Nie.
Nie. Jak ktoś idzie do więzienia, to znajduje się za, za takim przedmiotem.
Jezus.
Yy, Kratos.
Kratos. Ja!
<laughs>
Kurde.
Ale jest, jest, jest.
Jezu, byłem przekonany, że Kratos jest tak ikoniczną nazwą, że jak już God of War powiedziałeś, że już koniec.
Aha. Nie, przepraszam wszystkich fanów God of War, ale... Aj!
trzy trzy.
Remisik.
No i to jest bardzo dobra sytuacja, bo teraz może być decydująca runda, w której przegram pewnie niestety, bo zagramy sobie, jakim bohaterem G T A jestem.
Decydująca, decydująca.
Moja propozycja, z racji, że mm, powiedziałeś, że San Andreas to twoja ulubiona część, to może San Andreas sobie machniemy stricte? Mówię też dlatego, że z piątki bardzo nie pamiętam poza głównymi bohaterami.
Możemy, okej.
Czwórkę Vice City nie przeszedłem całych, nie?
Okej, dobra. Ja też w Vice City jakoś nie byłem fanem, więc...
No to z San Andreas sobie zróbmy w takim razie.
Mhm.
To pytanie.
Dobra, czy twoja postać, y, czy moja postać jest z gangu Ballasów?
Nie.
Hmm.
Czy moja postać, y, czy moją postać spotykamy podczas głównej osi fabularnej? Chodzi o to, że nie w trakcie misji pobocznej.
E, hmm, czekaj, muszę się zastanowić.
Możesz sprawdzać też, Witek, chyba że wiesz.
Mhm, sprawdzę.
Chyba tak, tak, tak.
Tak?
Mhm.
Przesunę.
Dobra.
Tak.
Dobra.
Czy moja postać to C J?
Nie.
Nie.
Czy moja postać jest mężczyzną?
Tak.
Dobra.
Czy moja postać jest kobietą?
Tak. Eee, dobra, jestem mężczyzną z głównej linii fabularnej.
O kurde. Mm.
Nie byliście pewni, więc odpada pewnie C J, Big Smoke, Ryder, bo oni są bardzo basicowi. Eee, czyli pojawiam się gdzieś dalej. Dobra. Okej, czy pojawiam się w pierwszej połowie gry?
Tak, tak, no.
Dobra.
Jesteś w pierwszej połowie gry. Czy ja pojawiam się w późniejszych etapach gry?
Raczej tak? Mi się wydaje, że tak, no, tak samo.
Czy muszę podać imię i nazwisko tej postaci, tak?
I imię wystarczy chyba.
Jeśli... Okej.
Czy jestem O G Lockiem?
Nie, nie.
Okej.
Czy jestem dziewczyną C J'a którąś?
Tak.
O kurde, i teraz weź podaj nazwy, no. Nie mam zielonego pojęcia, jak się te kobiety nazywały.
Moja absolutnie, moja ulubiona ze wszystkich.
O nie, ja zapomniałem. Ja najczęściej jak byłem młodszy, to nie dochodziłem do momentu, w którym miałem dziewczynę, bo wiecie, jak się było małym, to się nie grało tak ostro fabularnie.
E... Nie, respiłeś sobie czołg, pięć gwiazdek i niszczyłeś miasto.
Tak, no. Hesojam i jazda, nie?
Tak. Dobra, poczekaj. E, dobra, to inaczej. Zapytam, e, czy jestem z gangu, postacią z gangu Grove Street?
Tak.
Tak. Okej.
Mhm.
No.
Mm.
No imiona.
No ja już muszę strzelić imię. No. Czy odwiedzając swoją dziewczynę, jadę przez pola? W sensie, wiesz, tam na wsi była dziewczyna jedna.
Mm.
Czy to jest to miejsce, czy nie?
Nie. Znaczy, nie przez miasto, to na pewno.
Nie, nie przez miasto na pewno jedziesz.
Ale pytanie zadałem.
Czy przez pole stricte?
<laughs> W sensie tam kombajny jeździły obok tego domu.
Może.
E,
<laughs> O, świta mi coś.
Mogło tak być, ale nie powiem ci na dwieście procent.
no, nie była w centrum miasta, to
Okej.
Nie była w centrum, była poza
sto procent.
A, a.
miastem na pewno, to ci możemy powiedzieć.
Dobra, no to okej, mam dwa znaczniki w głowie.
To dużo daje. Czy jestem bratem C J'a?
Nie. No i teraz imiona, kurczę, nie wiem.
Imiona.
Czy jestem Katris?
Nie. Czy... Dobra, no...
No dobra, pójdę w inny.
Czy jestem Ryderem?
Nie.
Nie. Czy moje imię zaczyna się na A?
Nie.
Nie.
Czy jestem Big Smoke'iem?
Nie.
Nie.
Kto był jeszcze z Grove Street?
No była taka jedna postać.
Był O G, O G Loc?
Mm, czy moja postać, y, imię mojej postaci zaczyna się na K?
E, fonetycznie.
Fonetycznie.
Czyli C. Dobra.
Czy jestem C J-em?
No jesteś. <laughs> Kurde.
<laughs> Spodziewałem się, że jak zapytałeś...
Najciemniej pod latarnią, słuchaj.
Spodziewałem się, że jak ty się zapytałeś o C J'a, to nie jestem C J-em.
Jeszcze możesz remisować.
Aha, mogę zremisować faktycznie. Nie, no już przegrałem.
Nie, ale możesz o honorowy zawalczyć.
Dobra, no to spróbuję, no kat...
Dobra, podpowiem ci, że ona bardzo głośno uprawiała seks.
Po zainstalowaniu pewnej modyfikacji, rzecz jasna.
Nie, bez, bez modyfikacji.
A.
To jest fajne. Puszczę ci jej głos, bo mam wstępniak do odcinka, w którym dokładnie we wstępniaku jest, jak uprawia seks z C J-em.
Czy jest...
Yy...
No dawaj, trzy pytania jeszcze.
Ostatnio, kiedy przechodziłem fabułę, miałem dziesięć lat, więc podejrzewam, że nie pamiętam takich dźwięków aż tak. To szybko to strzelę, no nie wiem. Imię na C kobiece. Żeńskie imię na C.
Jak postać z Lola trochę się nazywa, tylko jedną literkę zmieniasz.
Oj, nie gram w Lola, słuchaj.
No.
No.
Ważna fabularny dosyć.
Wa- tak, ona była ważna fabularnie w ogóle.
Kate. Nie, już powiedziałem Kate. A.
Się skrótem od jej imienia mogłoby być chyba Kate?
Katerina?
Mm,
Katrin?
Y
bo inaczej, bo krążysz dookoła. Katalina ona się nazywała dokładnie.
Mhm.
Więc myślę, że Katarina możemy uznać, no. Bo to fonetycznie.
możemy uznać.
Ja też nie, nie, nie byłem pewien, jak się zapisuje. Kochani, bardzo serdecznie chciałbym Was jeszcze w tym momencie zaprosić na fanpage xkom ago, bo na przykład jak wygramy mecz, a Wy będziecie mieć zalajkowane, to będziecie mogli dać nam emotkę serduszka albo haha, żeby śmiać się z naszych przeciwników, więc warto to zrobić. xkom ago, link w opisie. Dobra, moi drodzy, dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę, było przesympatycznie. Wbijajcie do Kalucha na kanał, gdzie znajdziecie mnóstwo materiałów z G T A pięć.
Zapraszam.
Bardzo Ci dziękuję, że wpadłeś.
Dziękuję.
Przepysznie się dzisiaj bawiłem.
Ja również. Słuchaj, kiedy gramy w G T A?
Było cudownie. Yy, Boże,
Kiedy wpadasz do mnie na kanał i nagrywamy coś?
jutro.
Jutro.
Dobra, kozak. Mamy, nagrało się na wideo, to dziękujemy. Yy, wpadajcie, subskrybujcie Kalucha, żeby na pewno nie przegapić, jak ten odcinek się już pojawi. I trzymajcie się ciepło. Cześć!
Siemanko.
Zajebioska. Moglibyśmy coś sobie nagrać, ja mam luz, pewnie.
Siepniemy foty do miniatur, do czółka.
Tak.
Chyba mamy.
Ja mam, a jak coś to wam podeślę te swoje, nie?
A masz jakieś... O, zajebiście.
Ja mam te takie, wiesz.
No, stokowe.
A.
A, o.